Witam wszystkich serdecznie, ja nazywam się Kazimierz Musiał. Dziś pokażę Wam, jak w szybki i prosty sposób możemy przygotować kostkę makowo-karmelową. Do produkcji kostki będziemy potrzebować jaja, olej, woda, babka cięta z metra, cukier oraz masa makowa. Przystępuję do naważania składników. Jajka 800 gramów, olej 630 gramów, cukier 730 gramów, woda 60 gramów. Babka cięta z metra 666 gramów. Wszystkie składniki mam w kociołku. Teraz delikatnie zamieszam rózgą całość, żeby się wszystko połączyło, żeby podczas mieszania nam nie buchło i nie było dużo sprzątania. Puścimy to na maszynie 5 minut i w ostatniej fazie, jak zostanie te 30 sekund do bicia, dodamy masę makową. I to wszystko razem wymieszamy, wyłożymy na dwa blaciki i będziemy dalej smarować. Więc przystępuję do mieszania. Masę sobie wymieszałem, czyli mam pewność, że teraz mi jak puszczę obroty nie buchnie. Na cukierniach zdarza się często tak, że cukiernik cukiernikowi zostawia na wysokich obrotach i jak ten nie zwróci uwagę i włączy maszynę, to potem się wszyscy śmieją i mają mnóstwo sprzątania. Ja tego chcę uniknąć. Zaczynam od wolnych obrotów, żeby powiedzmy od razu rózga nie roztrzepała mi na ścianki i zwiększając stopniowo do najszybszych. Czas nastawiony 5 minut, babka się ubija. Czas mieszania dobiegł końca, dokładamy masę makową. Jak już mamy masę makową w środku, puścimy tylko dosłownie na minutę czasu, żeby na wolnych obrotach nam połączyło masę makową z babką i masa będzie gotowa. Masa makowa gotowa, przygotujemy teraz dwie blaszki. Użyję do przesmarowania tarantu, czyli przesmaruję blaszki. Tarant ma za zadanie przykleić papier, żeby podczas smarowania nie jeździł nam po blasce.
Ok, blaszki są gotowe, czas rozważyć ciasto. Zrobimy to tak, żeby powiedzmy blaty mniej więcej były równe. Zrobimy tak, jak robią na cukierniach. Czas rozprowadzić to po blasce. Ok, mamy posmarowane. Sprawdzimy parametry wypieku blatów. Temperatura wypieku 180 stopni góra-dół. Czas 20 minut, lufty otwarte. Wszystko gotowe, mogę ładować do pieca. Czas pieczenia dobiegł końca. Wyciągamy z pieca. Blaty wypieczone, damy je do szokówki, abyśmy szybciej mogli zacząć robić ciasto. Czas na drugą część ciasta. Teraz przygotujemy krem do kostki karmelowej makowej. Wszystkie składniki dajemy do kociołka. Mleko 1500 gramów. Krem embelet 600 gramów. Jak wcześniej, tak samo tutaj zamieszam rózgą delikatnie, żeby mleko się połączyło z embeletem i nie buchło mi podczas mieszania. I nastawimy sobie maszynę na 3 minuty na niskich obrotach. Niech nam się połączy mleko z kremem. Krem nam się fajnie zamieszał. Zostawmy go jeszcze na 3-4 minuty, zanim przygotujemy sobie spody. On sobie jakby lekko ściągnie. Blaty się fajnie dopiekły z jednej i z drugiej strony. Nie są wysuszone i o to nam chodziło. Drugą blaszką sobie odwrócimy. Ok. Założymy sobie ramkę, żeby nam potem łatwiej było ciasto wykroić. Od razu przygotuję sobie drugi blacik. Zwróćcie uwagę, że na razie papieru z tego blaciku nie ściągam, będzie mi go łatwiej ułożyć na krem, jak już będzie krem nałożony. Jak już wcześniej wspomniałem, krem mamy gotowy. Puszczę jeszcze maszynę na 30 sekund, żeby go porządnie wymieszać i wykładam na gotowy blat. Fajnie, mamy gotowy. Teraz cały krem wyłożę na blat i go rozsmaruję.
Krem został wysmarowany, czas nałożyć następny blacik. Papier, który został przyklejony jeszcze do blatu, pomoże nam w ułożeniu na krem. Teraz przez papier możemy sobie ponaciągać krem, żeby ładnie się ułożyło z kremem. Blat makowy jest na swoim miejscu, mogę sięgnąć papier. Czas na nałożenie górnej powierzchni. Całość wykończę karmel creamem i migdałami prażonymi. Żeby przygotować krem, potrzebuję 1500 g karmel kremu, 200 g migdałów prażonych. Krem sobie rozrobię do jednolitej masy. Do rozmieszanego kremu dodaję połowę prażonych migdałów. Druga połowa zostanie wykorzystana na górę jako element dekoracyjny. Mieszamy. Całość kremu wyłożę teraz na górę i rozsmaruję. Krem jest na tyle plastyczny, że łatwo się rozprowadza. Krem rozsmarowany, pozostałą część migdałów wysypuję na górę. Orzechy wysypane, całość poleję czekoladą z góry. Kostka karmelowa makowa gotowa. Jest to receptura oparta na babce ciętej z metra, którą doskonale znacie. Jedyną nowością jest karmel cream. Zapraszam do kontaktu.